Do Warszawy.
Tak, zdecydowanie, tak.
A teraz jedno pytanie. Kiedy zaczęła się twoja przygoda ze Sportteamem?
Oj, to było już dawno. W 2009 bodajże rok, pierwszy obóz zimowy w Białym Dunajcu, ale to pamięta tylko Tomek Urbanek i <laughs> Tomek Borucki, bo to było tyle lat temu, że ciężko to spamiętać, ale to był obóz zimowy. I pamiętam, że miałam wtedy 12 lat, byłam jeszcze z Alą Misiołek w pokoju i od tamtej pory rok w rok, zima, lato, no przyjeżdżam tutaj i wracam z sentymentem i z zadowoleniem.
A jak na przestrzeni lat zmieniła się letnia baza SPORTTEAM?
O matko, zacznijmy od tego, że na początku był tylko hotel. I byliśmy ulokowani w hotelu. Tam było w ogóle przecież ten obóz miał dużo mniej <laughs> osób, bo mieściliśmy się tylko w hotelu. Potem przeszliśmy do namiotów, które były przy chacie mazurskiej i tam tych namiotów było bodajże, nie wiem, z 5 może. Mieszkaliśmy właśnie tam i tam było całe sterowanie Tomka Urbanka ze swoją ekipą. No i potem na przestrzeni lat, na przestrzeni zmieniającego się charakteru sportowisk, bo ja tutaj i robiłam ratownika, i robiłam patent żeglarski przecież, to ta baza zaczęła się powiększać i rozrastać i przeszliśmy do takiego wyglądu, jaki jest teraz.
Co ci się najbardziej podoba na sportowiskach SPORTTEAM?
Na pewno klimat, różnorodność i to, że ja osobiście, jako ja byłam uczestnikiem, wyszłam stąd bogatsza o nowe doświadczenia, o nowe morale, o nowe zajawki tak naprawdę, które wykorzystywałam potem w przyszłości, w swoim życiu. No i tak naprawdę, że sport mnie w pewien sposób mnie ukształtował i sprawił, że jestem jaka jestem, jestem mu za to bardzo wdzięczna. No a teraz jako kadra, jako trener, wychowawca, instruktor staram sama się przekazać dzieciom to, co ja wyniosłam stąd, no i to mi się właśnie podoba, że mogę to robić.
A jeżeli chodzi o atrakcje, które tutaj mamy, to co lubisz najbardziej?
O matko, tego jest tyle, <laughs> że ciężko powiedzieć, co jest najfajniejsze. Sęk jest w tym, że wszystko jest inne. Jakby każdy tutaj może znaleźć coś dla siebie i każdy z nas jest inny i to, czym najbardziej lubi się zajmować, to, czym zajmuje się w życiu codziennym też, może znaleźć tutaj i może znaleźć coś dla siebie.
No ale taka chociażby jedna atrakcja, która skradła twoje serce, odkąd się tutaj pojawiła.
Moje serce? Moje serce skradły jednak sapy. <laughs>